Cześć, siemanko, z Zaxy Gaming. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, e, jak na przykład zmienić, e, mm, powiedzmy, jak zmienić e, maksimum na przykład hajsu do worka, crime'a, sluta, e, jak zrobić V I P-y. W dzisiejszym odcinku wam to właśnie pokażę na Discordzie. E, stworzyłem sobie Discorda. Mm. I jeszcze ja teraz spauzuję nagrywanie i y, zmienię, żebyście nie słyszeli właśnie tego wibrowania przy napisach. Więc chwilkę mi dajcie. Dobra, ja już jestem. E, zrobiłem to. I w tym momencie jeszcze sobie zmieniłem prefiks. O, i w tym momencie mamy właśnie taką walutę. I tą walutę pasuje zmienić. E, I wpisujemy sobie komendę set currency i wybieramy sobie emotkę. Yy, aj, sorki, miałem, mam włączone powiadomienia na laptopie, a teraz mi przychodzą właśnie. Yy, ja powiedzmy wybiorę sobie... Mm, yy, ja wybiorę sobie... Kurde, nie mam tego pada tutaj. Chyba mam, dobra. Set currency i wybieramy sobie emotkę. Yy, I w tym momencie... O, i widzicie, mamy cooldown. W tym momencie mamy cooldown. Yy, ja sobie wpiszę L B. No i mamy hajsu. Yy, no i teraz mamy ten cooldown właśnie na cztery godziny. I mamy, musimy go zmienić. Czyli wpisujemy set cool, cooldown work, czyli wpisujemy albo work, albo crime, albo slut. Z tego co było, z tego co wiem. Albo wpisujemy sobie set cooldown. O, i teraz nam, pok- wam, nam pokazuje, jakie mamy cooldowny do, do tego wszystkiego. I jeszcze mamy rob do tego. Czyli ja sobie wpisuję set e, cooldown e, cooldown. Skopiuję sobie to. Work i damy sobie jedną minutę. Dobra. Teraz set cooldown, crime. Yy, I tu dajmy na przykład dwie minuty trzydzieści sekund.
Teraz dajemy yy, slut. Najlepiej jakby było to to samo co przy crime, czyli dwie minuty trzydzieści sekund. I jeszcze dajemy roba. Set cooldown rob. Yy, ja sobie dam tu pięć minut, albo trzy minuty, cztery minuty. Będzie tak idealnie. I w tym momencie, jak piszemy sobie set cooldown, to pokazuje nam, ile mamy tutaj właśnie tego. Dobra. I teraz na przykład sobie zrobimy, Jezus, sorry, shop. No i nie ma właśnie nic. Wpisujemy create, cre, create item. A czekajcie, nie dałem myślnika. E, Okej. O, dobra. I teraz ja, ja u siebie na Discordzie mm, ekonomia, shop. Ja mam właśnie tylko tego, bo jeszcze nie, nie kończyłem. Ale jeśli popatrzę u tego, co ja robiłem, yy, zapraszam, link w opisie do niego. Yy, to właśnie ja robiłem to. Yy, I na przykład jak chcę sobie kupić V I P a, to za tego V I P a dostaję hajsik. Tu jeszcze yy, miałem to konfigurowane, ale jednak za dużo dawało i musiałem to jeszcze to, ale musiałem to kurde jeszcze yy, usuwać i no i właśnie tak to wygląda. Yy, uczę się jeszcze właśnie z tą ekonomią, z Discordem jeszcze tak za bardzo, no. Ale mój właśnie serwer Discord wygląda tak. Statystyki ważne, ogólne, for fun, ekonomia, YouTube, Fortnite, turniejówki, C S G O. No takie, takie wiecie. E, tutaj. E, no jest net spoko. E, botów mam dziewięć. Nie wiem, jakoś mi nie jest potrzebne więcej. Zapraszam właśnie na mojego... Ach kurde. Yy, skokiem. Yy, zapraszam na mojego Discorda. Oczywiście link w opisie. A my zaczynamy robić właśnie yy, yy, właśnie chickena. Zacznijmy od chickena. Jest to chicken do gry. Yy, widzicie, jak tu chicken do zabawy. Ja sobie teraz dodam add money. Albo zaróbmy sobie. Znaczy nie wiem, ile mi tu wyjdzie.
Yy, o, idealnie dwa koła mam. O, o, okej. Teraz ile mam hajsu? Dwa koła. L B. Yy, mam tysiąc dziewięćset. Kurde, czterdzieści mi brakuje. Dobra. Yy, add money cash. Yy, teraz użytkownik, czyli XAdix, ja. Yy, I dwa koła. dwa tysiące. I ja sobie teraz buy chicken, czyli kupujemy chickena. No i, i wpisujemy komendę. Ja sobie wpiszę komendę C F L, czyli to jest cock fight i all, czyli wszystkie pieniądze, które mam aktualnie w cash. C F L. No i właśnie mój chicken deadował, niestety. Ale jeśli na przykład ja wejdę tutaj, tu mam chyba trochę więcej. Yy... Aha, nie mam chyba hajsu w ogóle. Dobra. Zaraz. No. Okej, już dobrze hajs. Yy, I teraz buy, buy chicken. Tylko nie wiem, czy mi tutaj wyjdzie. Chicken. Sorry, nie umiem pisać. Chicken C F L. No i widzicie, właśnie wygrałem hajsik. Jest to, e, ja daję na przykład sześćset pięćdziesiąt dwa, wygrywam sześćset pięćdziesiąt dwa i aktualnie mam, e, nie ta komenda, aktualnie mam e, tysiąc trzysta tego. A więc, no, spoko. Więc to robimy właśnie tego chickena, create item, wpiszemy chicken i chicken. E, waluta to dajmy pięćset, to możecie sobie ustawić jak chcecie, ale to bez przesady, nie, na przykład do dwóch tysięcy. E, I ja sobie dam teraz dwie gwiazdki. Chicken do gry. Dwie gwiazdki. Jest to pogrubiony tekst. E, skip. Tu dajemy, bo na ile on ma być. Ile ma być tego przedmiotu w sklepie? Infinity. Czyli nieokreślony. E, żadnej nie musi mieć, bo to e, what role e, must the user, czyli jaką rolę musi mieć użytkownik, aby właśnie tą, to, ten przedmiot kupić. Dajemy skipa, bo nie musi mieć. E, I teraz what role to be e, given, czyli tu też nic nie ma zgive'ować żadnej e, roli. What role remove, czyli e, Nie może po prostu, y, nie, czy jak ktoś kupi na przykład, powiedzmy, nie, będzie miał V I P-a i później kupi jeszcze super V I P-a, to remowuję mu V I P-a, a będzie miał V I P-a. Y, super V I P-a. Y, ja dodaję skip. Watch balance to też skipujemy. No i tu mamy jaką e, po zakupieniu. Dziękuję. Dziękujemy za zakup. Dziękujemy za zakup. I właśnie skończyłem robić e, tego. Dajemy sobie e, my ten prefix ten. I tu mamy work, e, work. E, nie mam tu hajsu teraz. A więc ym, teraz może zróbmy. E, pokazałem wam najważniejsze. Jeszcze wam pokażę na przykład, jak y, mieć maksimum na przykład, y, tak jak ja, tak jak jest tu na tym serwerze. Czyli jest na przykład, jak dam worka, to jest na przykład do tysiąca. Od pięciuset na przykład do tysiąca. To, tego hajsu. Od crime'a, od sluta jest na przykład od, też od stu do tysiąca. I crime tak samo od stu do tysiąca, albo wygrasz, albo przegrasz. Więc ja daję tego, teraz mogę witch all, B J all, blackjack, hit, stand. A, patrz. Yy, a więc tak to wygląda. Yy, teraz wam pokażę właśnie tą komendę do tego. Yy, najlepiej sobie robić to na prywatnym, yy, czyli jak ja tu mam na przykład na swoim serwerze i mam tu kanał prywatny, private. I ja sobie właśnie to wszystko robię tutaj, te komendy do tego to ja robię właśnie na tym kanale, żeby nie, nie brudzić właśnie ekonomii czy, czy czegoś takiego. A więc teraz y, daję, wpisujemy komendę set. Tylko że ja tu właśnie nie mam, bo i tak nie mam żadnego tego, to jestem ja i bot. E, set y, pay out. Y, ta komenda będzie w opisie. I teraz dajemy tak. E, na przykład dajmy worka. Dajmy max, czyli ile ma być maksimum tego. I ja dam sobie na przykład sto tysięcy. Na grubo powiedzmy. I jeszcze raz to samo. Set payout. E, I teraz dajmy work min. Czyli ile ma być minimum. Ja dam sobie na przykład dziesięć tysięcy. I patrzcie teraz. Dam worka. To wychodzi mi osiemdziesiąt tysięcy. Więc yy, i teraz i robimy, możemy to robić yy, to samo właśnie yy, z crime'em i slutem. Ja tego nie będę robił, ale tu macie właśnie to, tą komendę.
Zrobię wam tylko do crime'a. E, tu dajemy max i musi być taka kolejność, jak ja mam teraz. Set payout i teraz tu dajecie crime i właśnie tak to wychodzi. Dobra, e, więc tak właśnie to wygląda. E, mam, mam pomysł, aby zrobić właśnie tak z trzy cztery odcinki z właśnie z Discorda, może więcej. Jak właśnie takie coś robić. E, ogólnie takie podstawy, czy coś takiego jak na przykład być, mieć dobry serwer, jak zrobić dobry serwer, e, e, jak zrobi, zrobić uprawnienia do niego, role. No i to by było właśnie na tyle. Na, e, ja właśnie się zabieram za montowanie tego odcinka. E, mój internet R I P w tym momencie. O nie, dobra, jest. E, a więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Siema.